Cześć, przyznam wam się, że nie chciałem dzisiaj publikować odcinka, ale pojawił się bardzo ważny temat, o którym chciałbym z wami porozmawiać. Otóż Sydney płonie i to tak nie na żarty. dziesięć lat temu wprowadzono nowy system, jak można by monitorować i nazywać zagrożenia pożarowe. I jedenastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku w całej Nowej Południowej Walii ogłoszono najwyższy katastroficzny stan. Nie będę ukrywał, że na początku troszkę januszowałem, troszeczkę śmieszkowałem z tego tematu, bo wydawało mi się, że skoro mieszkam w centrum miasta, czyli do najbliższego buszu mam pięćdziesiąt kilometrów w każdym kierunku, a dodatkowo mieszkam przy zatoce, czyli w najgorszym przypadku wskoczę do wody albo ukradnę którąś z, znaczy pożyczę którąś z łódek, no to nic mi nie grozi. Później zaczęły do mnie dochodzić takie głosy, że jakiemuś znajomemu w Górach Błękitnych straż pożarna kazała polać dom wodą i spakować się na wypadek ewakuacji. Szef straży pożarnej mówił w mediach o tym, że każdy strażak jest w gotowości, wszystkie samoloty są w gotowości, a także helikoptery wojskowe mają pomagać w ewakuacji uwięzionych ludzi. Obejrzałem jeszcze w internecie kilka zdjęć, kilka filmów i stwierdziłem, że dobrze byłoby się zainteresować tym tematem. Ale musimy zacząć od tego, że pożary buszu w Australii są czymś nieuniknionym. Olejek eukaliptusowy jest bardzo łatwopalny i taki ogień bardzo łatwo się rozprzestrzenia po koronach drzew. Paradoksalnie i w pewnym stopniu jest to eukaliptusowi na rękę. Otóż nasiona eukaliptusa potrafią przetrwać taki pożar, a dodatkowo jeżeli spadną na trawiastą glebę, no to ciężko jest im zapuścić korzenie i się rozwinąć. Natomiast jeżeli ta trawa zostanie wypalona, no to mają idealne warunki do rozwoju. Drobne pożary są potrzebne australijskiej przyrodzie, ale z powodu suszy, o której mówiłem w odcinku o wodzie pitnej, no to te dzisiejsze wymykają się spod kontroli. I nie mówię tutaj o pożarze dwóch drzewek. dwunastego listopada, jak sprawdzałem pożar na górze Gosper, to ten pożar był nieopanowany i spaliło się w tym czasie trzydzieści trzy tysiące hektarów buszu. W czwartek czternastego listopada góra cały czas się paliła i zjarało się już siedemdziesiąt jeden tysięcy hektarów. Jak możemy sobie wyobrazić, taki pożar jest bardzo trudny do ugaszenia, ale dlaczego zagraża on miastom? Otóż w ten feralny wtorek, kiedy to zmobilizowane zostały wszystkie służby, spodziewano się, że temperatura przekroczy trzydzieści pięć stopni i będzie wiał wiatr z prędkością ponad sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Te płonące gałązki i liście mogą być transportowane przez ten wiatr na duże odległości. W mediach mówiło się o tym, że wiele budynków w Sydney nie jest odpowiednio zabezpieczonych przed ogniem, nie, nie są one ognioodporne, szczególnie te zbudowane z czterech desek i pół gwoździa. Faktycznie dym i pył dotarły do centrum miasta. O godzinie dziewiętnastej w Nowej Południowej Walii paliło się siedemdziesiąt pożarów, z czego połowa była zupełnie niekontrolowana. I tak jak eukaliptusy być może są zadowolone z tej sytuacji, tak gorzej mają misie koala. W miejscu o nazwie Port Macquarie jest kolonia składająca się z sześciuset koali i w wyniku pożaru zginęło już trzysta pięćdziesiąt. Kryzys trwa, do tej pory zginęły trzy osoby, z czego dwie uciekały samochodem i niestety nie udało im się uciec. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że mamy dopiero listopad, czyli kalendarzową wiosnę. A z doświadczenia wiem, no, że najcieplejsze i najbardziej suche jest lato, czyli grudzień i styczeń.
Także wydaje się, że najgorsze dopiero przed nami, no ale nic, trzeba robić swoje, także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!